Kto z was wierzy, że czas rekolekcji będzie dla ciebie czasem przemiany? Bardzo proszę, żeby ktoś podniósł rękę. Jezus zachęca i zaprasza nas dzisiaj przez swojego Ojca, byś uwierzył autentycznie dzisiaj w uroczystość, w święto Przemienienia Pańskiego, że to jest czas przemiany dla ciebie i dla twoich bliskich. I Jezus ciebie tak bardzo kocha, że chce, żebyś to też odczuł. On cię tak poprowadzi tą pielgrzymką, że pomoże ci ją przeżyć. W czasie Eucharystii. Tutaj Jezus się przemienia. Kiedy kapłan podnosi hostię, Jezus niejako mówi: kocham cię. Kiedy podnosi kielich, mówi: kocham cię. Wobec nas autentycznie Jezus się przemienia. Czy wierzysz w to autentycznie, że Jezus przemienia się wobec ciebie? Jezus kocha ciebie szalenie i chce, żebyś zobaczył, jak chce, żebyś ty zobaczył, jak On bardzo ciebie kocha. Gdyby Jezus objawił nam swoją chwałę, nikt, was, nikt, nikt z nas, uwierzcie mi, nie chciałby tutaj zostać. Byśmy chcieli być tam, na górze, bo byśmy zobaczyli, jak On nas bardzo kocha. On oddał życie za każdego z nas i oddaje za ży- życie za każdego z nas. Oddaj Mu swoje serce. Oddaj Mu siebie samego, a zobaczysz, jakie owoce przyniosą. Bóg mówi: chcę, żebyś był jak glina w ręku garncarza, żebyś dał się urabiać, żebyś w czasie tych rekolekcji dał się Bogu urobić tak, jak On chce, ale za, za Twoją zgodą nic wobec ciebie wbrew Twojej woli nic nie zrobi. A bywa tak często, że chcemy być garncarzem, a nie gliną. Będziesz takim pięknym naczyniem, że inni będą chcieli z ciebie czerpać, bo o to chodzi. Jezus chce ciebie uczynić takim pięknym naczyniem, że jak wrócisz do swoich, żebyś w ten sposób mógł się dzielić tym, co tutaj doświadczyłeś. Wchodź na górę, a zobaczysz chwałę Jezusa. Amen.
Ludzkie życie jest jak rzeka, możesz z prądem dzisiaj obronić je, bo nas tak długa droga czeka. Nie baliśmy się nigdy kroczyć, chociaż bardzo bolą nogi. Nie maleje wciąż nieustanny żar, my, o matko, wciąż idziemy. Wiedząc, że przecież nas potrzebujesz, wiemy, że miłość
Grupa srebrna przygotowuje się do wyjścia.
cały świat. Z tobą przemija strach, bo nie ma żadnych.
Szans. Daj nam dar męstwa, łaskę zwycięstwa, abyśmy mogli zawsze przy Tobie trwać, przy Tobie trwać, przy Tobie trwać, przy Tobie trwać, przy Tobie i w srebrnej grupie, przy każdej tubie, w krzyku pielgrzymów głośno zaśpiewa tak, zaśpiewa tak, zaśpiewa tak, zaśpiewa tak, zaśpiewa. O Mario, o Mario, o Mario, o Mario.
Znajdujemy się właśnie w Michałowie. Jest z nami ksiądz Michał i ksiądz Andrzej, przewodnicy Grupy Srebrnej. Witamy.
Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie.
Jakie są wasze relacje z y, waszymi przewodnikami, bo wiemy, że jest ich dwóch?
Nasi przewodnicy są bardzo sympatyczni i przyjaźni.
Y, czy może ksiądz nam opowiedzieć trochę o Grupie Srebrnej? Skąd pochodzi?
No, Grupa Srebrna wywodzi się z dekanatów dwóch ostrowskich.
Też opowiadają fajne żarty, czasami suchary, <laughs> ale, ale nie jest źle.
Nasi pielgrzymi to z reguły już są ci, którzy, większość to już ci, którzy przez wiele lat wędrują, przez już kilka pielgrzymek mają za sobą.
No i ogólnie są bardzo sympatyczni, naprawdę.
Starszy pielgrzym ma ponad siedemdziesiąt lat, a najmłodszy? Hmm, najmłodszy chyba ma dziesięć lat, jak się nie mylę. siedem.
Nie, mniej, siedem, pięć.
siedem lat, o, najmłodszy.
Dobrze, dziękuję. A y, czy księża zachęcają was jakoś do, jeśli upadacie na siłach, czy zachęcają was do jakiegoś dalszego pójścia, żebyście nie wsiadali w karetki?
E, tak, księża e, opowiadają różne żarty, tak czas szybciej mija.
Jeżeli chodzi o nasze wędrowanie, to taką myśl przewodnią i taką zachętę na to, żeby zawsze się szło dobrze i zawsze posługa chętnie była podejmowana, to jest, cytuję księdza Darka, tak chętnie.
Tak chętnie.
Nasza posługa jako przewodników e, polega na tym, że często e, po prostu musimy i siebie nawet mobilizować.
Cały czas opowiada coś śmiesznego, żeby nikt po prostu nie myślał o tym, jak jest ciężko i jak daleko jeszcze musimy dojść.
Czasami e, trzeba coś więcej siebie wykrzesać, by e, też podejść do brata, do siostry, by zapytać się, jak się czuje, czy dobrze się wędruje.
Mamy cudownego przewodnika, którego pozdrawiamy.
No zawsze zauważam, że jest taka ogólna radość i rzeczywiście z tym przesłaniem tak chętnie, rzeczywiście takie jest wędrowanie Grupy Srebrnej.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów z Grupy Srebrnej.
Również pozdrawiamy.
Bym mógł walczyć o Twą chwałę, bym mógł zawsze pielgrzymować, Twą miłością się radować.
A propos, a propos porządkowych, to w naszej grupie nie nazywają się siostry i bracia porządkowi, tylko siostry i bracia zaganiacze. Tak, zaganiają, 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 łączymy.
Mamy czasami program Rozmowy w szoku, który prowadzi brat Wojciech, Wojciech K., który pojawił się w roli maskotki.
I może w, zrobimy wywiad z siostrą Anetą. Siostra Aneta, siostra Aneta, siostra Aneta, jak się siostrze idzie?
Bardzo dobrze.
A siostrze Klaudii, jak się idzie?
W miarę.
O, w miarę właśnie, to się nazywa w miarę. Pełen, pełen optymizm, pełen optymizm pielgrzyma. Poniesie mi siostra plecak? No. Także tak w skrócie nas, u nas odbywają się właśnie rozmowy w szoku. Są codziennie albo prawie codziennie, w zależności od dnia, nastroju yy, i woli przewodnika. <laughs> Pozdrawiam.
Daj nam dar męstwa, łaskę zwycięstwa, abyśmy mogli zawsze przy Tobie trwać, przy Tobie trwać, przy Tobie trwać, przy Tobie trwać, przy Tobie i w srebrnej grupie, przy każdej tubie, w krzyku pielgrzymów głośno zaśpiewa tak, zaśpiewa tak, zaśpiewa tak, zaśpiewa.